Siema. Z tej strony Szkieletor, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, dźwięki i w ogóle, i wiadomo, jak to wygląda w ogóle. I co? Chwila, nagrywa się wszystko? Będzie słychać moje klikanie myszki, bo nie wiem, czemu nie ma dźwięku, znaczy jest noc, ale dobra, ja już nie będę przedłużał. To jest Can't Go Fishing. Tak, wracamy do tej gry po długiej przerwie w sumie. I co chciałem? A, zbieram na to Deep Sonar, okej. Nie wiem, co to mi daje, ale coś mi tam pewnie daje. Rzucam sobie dętką. A, chwila, bo jest noc, ja nic nie widzę. Może coś fajnego się wyłowimy, tylko że ja trochę nie wiem. Dawno w to nie grałem i to tak dawno, że dawno. O, to chcę. Mam tylko 4 minuty. O, jakaś rakieta tu jest. To chyba jestem gdzieś niedaleko końca mapy. Megafoot. Okej, co tu mamy ciekawego? Tą rybę wyłowiłem, no. Co za ryba. Yellow Jack, nie no dobra, chodź. What? Nie, zbagowany to jakieś. No ludzie, teraz nie wyłowię, bo jest noc. Więc będę miał problem z łowieniem. Ale to jest chyba Rafa. Jest jakaś czapka. Pod kontrolą miałem to. To jest czapka? O kurde, to jest czapka. You don't take up space in your boat. U, to jest spoko. Ale jak kliknę to, to zostaje, czy to sprzedam? Nie, to zostaje, dobra. Nie, no co robię, bo nie zdążyłem przeczytać, więc trochę śmiesznie. Ale powiemy na tej rafie koralowej. Chyba. Nie wiem. 13 tysięcy taka ryba, aha. To dzisiaj możemy kupić ten Deep Sonar. Tylko nie pamiętam, jakby muszę się nauczyć robić jakieś lepsze miniaturki, bo te moje miniaturki, powiedzmy sobie szczerze, to jest gówno. Więc kiedyś postaram się zrobić lepszą miniaturkę. I to kiedyś może będzie jeszcze w te lato.
I co dalej? Łowię ryby. Chodź szybko, uratuję cię. Goni cię coś, ale ja ci pomogę. I no. Ja chyba wszystkie stąd już miałem, ale... O, dawaj mi tą. Wiem, że w nocy może jakieś lepsze ryby pływają. Ej, no coś ucieka. Nie. No, aha, muszę mieć większą przynętę, no tak. Dobra. Tylko szkoda, że nie ma dźwięku, bo tak to słyszycie pewnie, jak klikam w myszkę. I trochę jakby... Wiem, że to nie jest spoko, jak słychać, jak jakiś typ klika w myszkę, ale dobra, mam wrażenie, że już nie mówię od dawna, bo trochę się skupiam na łowieniu ryb. Co? Czego nie powinienem robić? Wracaj tu! Nie! Co za rybsko złe jedne. Co tam się dzieje? Jesteście wy... No zostaw to, rybo jedna. Nie! No, nie! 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 Ben Flint w ogóle. Co to jest? Chodź tutaj. Aha, czemu ja nie mogę tego złowić? What? Ja muszę mieć jakieś specjalne ulepszenie, mega latająca ryba. No, dobra, ta gra, zapomniałem, jak mnie denerwuje ta gra. Okej, tak na spokojnie. Co to było? Chodź. Ty wyglądasz, jak byłabyś trochę droga. Bo trochę nawet walczysz, ale wątpię. Wiedziałem, że te, co walczą, będą mniej warte niż te, co nie walczą. Mega nic nie widzę. No zostaw to. A, no się nie po co. Chyba pod elbo światło, tak, pamiętam jeszcze takie rzeczy. Okej. Chodź to. To chyba było mało warte, a walczyło jak nie wiem co. Ej, to jest jakiś... Uuu, to jest rekin młot. Ale nie wiem, jak go się oswajało. Ej, dobra. No, chodź, po co walczysz? Bo się mogą chować. Chodź, no właśnie. Uuu. Tylko ja mam mega super tutaj widać. I dobra, my jesteśmy już pod granicą mapy. O Jezu, trochę się wystraszyłem. Bo akurat się popatrzyłem gdzieś indziej i tego, no, mega. Shift. A, mega latająca ryba. Nie ma jak to latająca ryba w ogóle. Ty, no ale... W ogóle denerwuje mnie trochę, widzę to. Co to jest?
Lewy shift. A tak, bo ja grałem w Marvel Rivals. Tylko w czym ja widzę tu swój poziom, what? Tak, przez sekundę grałem w Marvel Rivals. To słyszeliście. I jest okej, no. Ej, chodź ty. O, tam jest już taka serduszkowa ryba chyba. I przepraszam, w dzisiejszym odcinku łowię jakieś słabe ryby. Ale jakby trzeba czegoś zacząć, co nie? Nie, głównie dlatego czekam na ten radar. Bo z tego, co dobrze pamiętam, moja czapka daje mi takie coś, że widzę chyba questowe ryby na mapie. A ja potrzebuję któryś tam level na coś. Znaczy chyba na ten sonar potrzebowałem któryś tam level i przestałem grać. No to było dziwne. I mogę jeszcze jedną złowić rybę, bo mam jeszcze jedno miejsce, jakby logicznie, znaczy na wędce. Dawaj mi tą. I wracamy. Ej, panie rybo, proszę nie walczyć. Pennyfin? A, okej. 88 tysięcy, czyli mi to starczy? Powinno starczyć. I to jest w sumie tak na styk. No. Ale czemu ryby mnie jakieś gonią w tej grze? O co chodzi? Czemu w ogóle w tej grze nie ma dźwięku? O, tam był ten karp cały lub coś, co on działa tak, że... Jakby ja chyba go przypadkiem wyłowiłem też w nocy, ale nie pamiętam. Okej, wait. Mogę mnie waitować, trudno. Teraz kupuję to. Deep Sonar un n bla, bla, bla. Mogę kupić siatkę. A, bo nie mam pieniędzy, no tak. I to są zwykłe ryby. Oj, dokładnie widzę, co to za ryby są. Ej, też czy może to? Ja nie wiem, czy to ma mał się nazywał. Nie pamiętam, czy mała mowa oswoiłem. Ale widzę czapkę. Widziałem czapkę. Wiecie co? Robimy tak. O. Bo ja wiem, że gdzieś po tutaj, pode mną, tylko że muszę zwrócić do góry, bo mi się kończy lampa. Zostaw to! No i gratuluję. W ogóle to jest ciekawe, że tak stara gra i ona jeszcze co? Jakiś... No zostaw mi to!
Też? Mogę kamień wziąć. Uuu. Ej, co to jest? To jest ryba, której potrzebuję. O, to jest to, no tak. Ej, no ale chodź. Nie walcz, nie walcz, rybo, nie walcz, nie walcz, bo zostanie zjedzona. Nikt nie chce być zjedzony. No czasami wypływa wyżej. Oj, widzę kolejną questową rybę. A ryby chyba na tym samym poziomie nie mogą jej zjeść, ale większe już mogą. Nie, zostaw to! Complete 50 quest. No i spoko. A więc co? Ja coś kliknąłem, nie wyłączyłem nagrywania. Nie. A więc co? Ja dziękuję za oglądanie. To było Cats Go Fishing. No, to jeśli chcecie więcej, to napiszcie, nie wiem, w komentarzu. W sumie, dobra, zobaczcie po wyświetleniach. Jeśli będziecie chcieli, to nagram więcej, bo nawet wyświetlenia z tej gry by takie okej. A więc co? Next Quest i Bagu. Bagu? To to jest. Urana. Jeszcze to będę dobra, nie będę przedłużał, więc co? Nara.